Lol micie micie won mi stąd z tym blibusiu ty dzidzo won ty małyszu włosy masz na klacie a paździoch. Dykno wypier papier co ty robisz spier papier no wona co ty wiesz ty pinti ponie won stąd mocz. Robi jak się sika w majtki o kurde won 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 mopsie ty mopsie mopsta Julka a klaun ukośnik. Register kurka kurde mać Polska biało-zielony nie to nie Polska tylko Lechia wiem Lechia jest. Najlepsza ty depie pinti poni tym posie zamknij japę ty rowerze wredny umopsie jej olol jesteś. Depa tak poza tym pobierz Google Chrome zabij mopsa flaki ma a mózgu nie ma ty klopie enter enter. Enter chyba nie działa M P K P zero zero siedem Able powinien nagrać film jak wciskać enter na klawiaturze powinien nagrać jak korzystać z klopa.